Mamy 2 dni offa w pracy. Wczoraj niestety cały dzień padało, więc był trochę lazy day. Na koniec dnia szefowa nas zabrała na fajną kolację, całą naszą polską grupę, więc chociaż jakoś spożytkowaliśmy ten dzień. Dzisiaj jest trochę ładniej, więc postanowiliśmy wyjechać do najbliższego miasta White Plains. No i pierwszy nasz postój to UPS Store.
Tak, kupiłam buty do pracy, które niestety okazały się za małe i wysyłka była darmowa i teraz zwrot jest też darmowy. Za chwilę się przekonamy, czy to prawda. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Ale generalnie na wielu stronach i przy wielu produktach jest napisane, że zwrot jest darmowy, także można kupować.
No i w ogóle będziemy nagrywali dzisiaj z mikrofonem w ręce, bo zapomniałem kabelka jednego i nie mamy go jak podłączyć, nie mamy jak podłączyć mikrofonu do GoPro. Może nie jest to zbyt komfortowe, ale może damy jakoś radę.
<laughs> Wszystko się udało. Trwało to 5 sekund. Podeszłam do okienka. Pan zeskanował mój kod, który miałam na mailu i powiedział all set, czyli wszystko załatwione. Dla pewności poprosiłam o potwierdzenie, że w ogóle oddałam tą paczkę, dostałam taki druczek i tyle.
Po drodze trafiliśmy do sklepu z alkoholami i zgadnijcie, co można znaleźć polskiego w Ameryce. Wódeczkę. Jest to Sobieski, 100% żytnia, 16 dolarów za litr. No inne alkohole są trochę droższe, więc nasz produkt polski jest bardzo konkurencyjny tutaj na rynku. Titos, który uwielbiają Amerykanie, amerykańska handmade wódka, 26 dolków. Jakieś rumy, Bacardi 22, 22, tequila za 30. No ogólnie spoko ceny.
A jak chcecie się napić wina, to nawet w takim ładnym sklepie ceny są między 10 a 15 dolarów za białe wino, więc nie ma tragedii. Po przyleceniu do Stanów na pewno zaobserwujecie informacje i napisy na różnego typu produktach w języku i angielskim, i hiszpańskim. Oczywiście jest to spowodowane tym, że jest mnóstwo imigrantów z Ameryki Środkowej, Ameryki Południowej, Meksyku, Kuby, Gwatemali, zewsząd skąd można. No, nawet ostatnio w banku widziałam też pani po hiszpańsku załatwiła całą sprawę i na koniec nawet nie spróbowała powiedzieć <laughs> thank you, tylko po prostu gracias i wyszła. Także wszyscy są do tego przyzwyczajeni, mam wrażenie. Nawet w naszym otoczeniu, jak teraz pracujemy, to większość obsługi mówi po hiszpańsku, także już jakby przestaje nas to dziwić. <laughs> Szef kuchni usłyszał któregoś razu, że mówimy do siebie po polsku i tak nas zawołał z uśmiechem i mówi: hej, jesteście w Stanach, tutaj się mówi po hiszpańsku.
Jesteśmy w CVS Pharmacy, czyli po tamtej stronie jest apteka, natomiast tutaj jesteśmy w części ze wszystkim. I tak jak u nas w Polsce, mniej więcej w Rossmannie macie tutaj jakieś słodycze, cokolwiek do jedzenia, jakieś kartki okolicznościowe, można znaleźć coś na prezent. Ale czego u nas nie ma? Półka z piwami.
Widzicie tutaj ceny przykładowe, jakiś piw, jakiś mieszanek piwno-lemoniadowych, Heineken, którego u nas też pod dostatkiem 10 za sześciopak. O, i jedna z większych miłości amerykańskich piwoszy to Bud Light. Jeszcze jest Coors Light, kolejna. A, ciekawe jest to, że w ogóle oni piją większość piw to light. Jeżeli zamawiają Koronę, to jest to light. Jeżeli zamawiają Heinekena, też jest light.
Mimo że jesteśmy w aptece i wydawać by się mogło, że powinno się promować zdrowy tryb życia, jak widzicie na półkach, jak to w całych Stanach mamy wszelkiego rodzaju chipsy, ciasteczka, same junk food. No jest to dość zaskakujące w takim miejscu.
Dużym zaskoczeniem może być cena wody, bo tak jak widzimy tutaj woda, około litra pewnie, 2,79. Gatorade też około litra, 2,49. Wisienką na torcie podczas naszych odwiedzin w CVS Pharmacy w niektórych stanach było to, że można było nawet przy kasie kupić papierosy. Na szczęście tutaj nie ma czegoś takiego. No ale już odbijając trochę od tego tematu, coś więcej o tym naszym mieście, przy którym mieszkamy, czyli White Plains.
Wygooglowaliśmy, że miasto ma 58 tysięcy mieszkańców, co odpowiada Zgierzowi, ponieważ jesteśmy z Łodzi, dlatego szukaliśmy odniesienia, do czego możemy to porównać. No i wyszło nam, że Zgierz ma mniej więcej taką samą populację, a
Mniej więcej taką samą powierzchnię też, no ale miasto to nie wygląda zdecydowanie jak Zgierz, co pewnie widzicie sami, jeżeli kojarzycie Zgierz. Jeżeli nie, to sobie wygooglujcie i porównajcie to, co widzicie za nami ze Zgierzem. Amerykański Zgierz, proszę Państwa.
<laughs> amerykański Zgierz.
W poprzednim odcinku pokazaliśmy Wam, ile kosztują podstawowe produkty w bardzo tanim sklepie Dollar Tree. Teraz jesteśmy w Targecie i chcemy, żebyście zobaczyli ceny przykładowych produktów, z których możecie sobie zrobić śniadanie, obiad, przekąski. Oczywiście pokazane dzisiaj przez nas ceny obowiązują w naszej miejscowości. Dowiedzieliśmy się, że hrabstwo, w którym jesteśmy, jest dość drogie, ponieważ mieszkają tutaj,
Raczej bogaci ludzie.
tak, jesteśmy w Westchester, na północy od Nowego Jorku, także nie wiemy, jak to wygląda w innych regionach.
Golfiarze. No w Nowym Jorku na przykład może być jeszcze drożej, ale na pewno znajdziecie też miejscowości, w których będzie znacznie taniej. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli macie jednak pytania dotyczące cen w Stanach, to piszcie śmiało pod tym filmikiem, a my na pewno chętnie na nie odpowiemy. Zapraszamy Was też na naszego Facebooka i Instagrama, no i do subskrybowania naszego kanału, gdzie już niedługo możecie spodziewać się nowych filmików z programu Work and Travel. A tymczasem żegnamy się z Wami serdecznie i do zobaczenia. Cześć!